Nazywam się Monika Richardson, a moimi gościniami dzisiaj są Dorota Kulesza i Aurelia Kulesza, czyli coolturystki.
Butikowe biuro podróży.
Łączymy turystykę ze świadomym podróżowaniem.
To wcale nie jest takie oczywiste, prawda?
Tak, tak.
Różnica je, bywa naprawdę ogromna. O tym również dzisiaj porozmawiamy. To jest The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.
No dobrze, dziewczyny, butikowe biuro podróży to słowo jest mi bliskie, bo ja mam butikową szkołę językową, czyli e, takie specjalnie skrojone na potrzeby osób, z którymi współpracujecie. Dobrze zgadłam?
I przede wszystkim dla mniejszej grupy klientów, nie masowe, nie dla każdego, komu wydaje się, że wystarczy się zapisać.
Mhm.
Tutaj trzeba jeszcze dodatkowo zrozumieć, na czym, jaka jest dodatkowa idea tych wyjazdów. Przecież przede wszystkim integracja,
Mhm.
integrowanie się nie tylko ze tymi podróżnikami, którzy biorą udział w danym wyjeździe, ale również z osobami, które spotykamy po drodze, także ze społecznością lokalną, zwłaszcza w tych miejscach, których my w ogóle jako Europejczycy nie znamy.
Mhm.
Czasami jest ta bariera mentalna, która tak naprawdę okazuje się wspaniała, bo to nas mocno ubogaca.
Mhm.
I dopóki ktoś nie zrozumie, że nie jest to stricte wyjazd taki wakacyjny, all inclusive, że tylko pojechać, poleżeć na plaży z drinkiem czy bez drinka, to myślę, że może nie odnaleźć się w takim wydaniu.
Na plażę. Mhm. Dopóki tego nie zrozumie, nie skorzysta. No dobrze, czyli jeszcze raz, jaka jest ta idea, która kulturystkom towarzyszy? O co chodzi?
Przede wszystkim chcemy zachęcić osoby, które nie mają z kim podróżować i mają obawę przed samotną podróżą, bo tak naprawdę ta podróż z nami nie będzie samotna. Od samego początku, kiedy spotykamy się na lotnisku, jest fajna atmosfera, ludzie mogą się ze sobą poznać i nie mieliśmy jeszcze takiej sytuacji na wyjeździe, żeby ktoś był sam, odstawał od grupy. Warto podkreślić, że na naszych wyjazdach e, są nasi piloci i ten pilot nie tylko dba o to, żeby wszystko przebiegło zgodnie z planem, nie tylko dba o bezpieczeństwo naszych uczestników, ale przede wszystkim jest dobrym duchem tego wyjazdu, integruje grupę, inicjuje pewne działania, zaprasza ich do wspólnego plażowania, do wspólnego spędzania czasu.
Mhm. Mhm.
Ale warto podkreślić też to, że nasi uczestnicy mają realny wpływ na atmosferę, która jest, która panuje nad danym, na, podczas, tak, oni ją po prostu tworzą.
Oni ją po prostu tworzą. A dodajmy, że nie chodzi o wyjazdy do Czech, ani y, do Szwecji.
Tak, coraz częściej podróżujemy poza Europę i tak naprawdę te odległe kierunki sprawiają nam największą przyjemność, największą frajdę i
Mhm.
Odległe kierunki
Chcemy, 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 chcemy tak naprawdę skupić się w przyszłości tylko na tych pozaeuropejskich wyjazdach.
w wyjazdach. Odległe kierunki, czyli jakie?
Zauważyliśmy teraz taki wzrost zainteresowania, wydaje mi się, dalszymi kierunkami, czyli na przykład Azja.
Mhm.
Ludzie zaczęli się interesować tym, co jest im bardzo nieznane, jest obce, co może nawet wydawać się dziwne, bardzo inne.
Mhm.
I ma, jest, jest coraz więcej odwagi w ludziach, żeby właśnie wybrać się w takie miejsca, ale też rozumiemy to, że no, samotna podróż w takie miejsce może być niebezpieczna i fajnie pojechać wtedy z, z grupą ludzi, nawet których się na początku nie zna, ale plusem takiego urlopu jest to, że nie jedziemy z żadną znaną osobą, więc nie będzie tematów o pracy, o tym, co było wczoraj.
Niebezpieczna po prostu. Mhm. Co było w biurze wczoraj, o
O, tak, dokładnie.
Zmieniamy środowisko, tak, ale przede wszystkim też dodatkowym atutem jest to bezpieczeństwo takie organizacyjne, czyli nawet jeżeli ktoś nie zna języka, e, ktoś nie ma takiego zmysłu organizacyjnego, nie musi się tym absolutnie przejmować, bo wszystko to zabezpieczamy my i przede wszystkim też grupa, która jedzie razem z nami, uzupełniają się ci uczestnicy tych wyjazdów, dają od siebie, starają się dać od siebie to wszystko, co najlepsze.
ploteczek. Mhm.
Są taką społecznością wspierającą się nawzajem.
Skoro to są odległe kierunki, nie wiem, Trinidad i Tobago na przykład,
Jeszcze nie byłyśmy.
Jeszcze nie.
Wszystko przed nami.
to macie te miejsca zdokumentowane, wiecie, co tam się dzieje, jaka jest sytuacja polityczna, geopolityczna, finansowa, ekonomiczna tego kraju,
Tak, przede wszystkim, żeby rozpocząć organizację takiej podróży, to zbieramy informacje na temat tych aspektów, o których w tej chwili wspomniałaś.
tego miejsca. Mhm. Mhm.
Czy jest sens przede wszystkim tam jechać? Chociażby czasami wychodzą takie komplikacje w trakcie już. Mamy zaplanowany wyjazd, mamy nawet grupę zebraną, wszystko jest zorganizowane i należy go odwołać.
Okej.
Taką sytuację teraz miałyśmy z Jamajką, która była zaplanowana na y, październik. Odwołałyśmy ją ze względu na to tornado, które niedawno miało miejsce. Pozrywało dachy, w związku z czym nie sądzimy, że do tej pory y, zdążą to wszystko sobie
Okej.
Tak, jest to zbyt, zbyt ryzykowne, zbyt niebezpieczne.
posprzątać, odbudować. Tak.
Mhm.
E, warto podkreślić, że my współpracujemy z lokalnymi przewodnikami, e, czyli z ludźmi, którzy tam żyją, którzy najlepiej znają to miejsce.
Mhm.
E,
Którzy mówią po polsku.
Niekoniecznie.
nie zawsze, nie zawsze.
Okej. Czyli angielski jest mile widziany.
Tak, ale wielu z nich e, uczy się polskiego i to jest niesamowite, niesamowite, jak oni sobie radzą z tym językiem, bo nawet tak, Janek z Zanzibaru mamy naszego, w tej chwili to jest człowiek, którego traktujemy jak rodzina, naszego przyjaciela Sures ze Sri Lanki.
Tak, Janek z Zanzibaru. Rodzina, Sures.
Niedługo do niego wracamy w październiku.
Ze Sri Lanki, no ładnie.
Tak, w październiku.
Tak, da, Dharma, Rai i cała ich rodzina na Bali.
Tak, e, tak, to są ludzie, z
Mhm.
Fantastyczni ludzie.
którymi jesteśmy już bardzo zżyci i zawsze, kiedy zabieramy tam kolejne grupy, te oni też są zachwyceni tymi ludźmi, tą lokalną społecznością.
E, bo należy pamiętać o tym, że nam zależy głównie mm, na spotkaniu z lokalnymi ludźmi.
Mhm.
E, tak, e, tak,
Na tym, żeby poczuć atmosferę, jak tam jest naprawdę, prawda? Nie na plastikowym hotelu, poza którego nikt nie wychodzi przez dwa tygodnie.
Chociaż staramy się oczywiście, żeby standard tego noclegu był y, dobry,
tak.
Dobry.
ale nie jest to, nie jest to priorytet.
Mhm.
Tak, y, to jest właśnie ta różnica między turystyką a podróżowaniem. My spotykamy się gdzieś pośrodku tego. Lubimy sobie y, wypić drinka na, z palemką, leżąc na leżaku przy basenie raz na jakiś czas, ale nie robimy całego wyjazdu, który tak wygląda,
Mhm.
W oparciu o taką aktywność.
w oparciu o taką aktywność.
Mhm.
E, lubimy komfort, ale jeśli jedziemy w dane miejsce, mm, staramy się patrzeć i widzieć, a czasami w turystyce jest tak, że tylko się patrzy, nie widzi się, nie dostrzega się pewnych rzeczy.
Mhm.
W podróżowaniu dostrzega się pewne rzeczy, nie zamyka się oczy na to, co jest niewygodne. Um, oraz wydaje mi się, że warto też y, słyszeć i słuchać przede wszystkim.
Mhm. Mhm.
Um, porozmawiać z ludźmi, którzy tam żyją, przeżyć ten wyjazd tak naprawdę, poznać tych ludzi, zobaczyć ich problemy.
No właśnie, dotknąć tych może trochę bardziej bolesnych też
Tak,
Innego życia przede
stron,
innego życia.
wszystkim też.
stron życia, prawda?
Mhm, mhm.
Bo to też daje nam perspektywę na nasze własne życie.
Zobaczyć to, co ładne. Tak, zobaczyć to, co ładne, zobaczyć to, co mniej ładne. I z takiej podróży człowiek wraca o wiele bogatszy, a jeśli może popatrzeć na ładne miejsce, być w ładnym miejscu, jeszcze w towarzystwie innych osób, z którymi może potem dzielić te wspomnienia i tworzyć nowe relacje, no to myślę, że to jest,
Mhm. To już jest sukces.
Mnóstwo przyjaźni powstało na naszych wyjazdach.
tak, to jest wyjazd doskonały wtedy.
Tak? Słuchajcie, no podróże kształcą, tak mówią, więc to podróże, a nie tylko turystyka, czyli nie chodzi zupełnie o taką bezmyślną rozrywkę, tak to rozumiem.
Tak, to nie chodzi o taką wakacyjną typowo y, wyprawę, tylko i wyłącznie w
Tak.
Labę.
celu, tak. Y, mhm.
Dlatego turystki są cool, dlatego są to coolturystki.
A skąd idea, powiedzcie?
Czyli co?
O wow.
<laughs> Od Adama i Ewy zaczynamy? Okej, dobrze.
Chciałabym.
To y, tak naprawdę stało się. Stało się. Y, zamarzyłam sobie, aby pojechać zwiedzić muzea perfum, dlatego że jestem kolekcjonerem perfum. Mam mnóstwo miniatur, dużych flakonów. O liczbach nie będę tu wspominać, bo to nie przyjechałam się chwalić, ale yy, moim marzeniem było yy, odwiedzić wszystkie te muzea, gdzie powstawały pierwsze yy, mieszanki perfum.
Mhm. Mieszanki perfum.
I napisałam na grupie perfumowej, że jadę do Paryża, do Muzeum Dior, do pierwszego domu Guerlain, do y, Muzeum Fragonard. Potem planuję też jechać do Grasse, czyli na Lazurowe Wybrzeże, żeby sobie y, poczuć klimat właśnie dawnych, y, dawnych czasów, kiedy to perfumy nie były syntetyczne, a wykonywane z surowców naturalnych.
Mhm.
Y, I zebrała się grupka dziewczyn, które również zechciały mi towarzyszyć.
Kiedy to było?
W tamtym roku w sierpniu. W tamtym roku w sierpniu yy, zebrały się dziewczyny.
Mhm.
Stwierdziłam wówczas, że nie mogę zabrać więcej niż dwadzieścia osób. Grupa liczy kilka tysięcy świrów perfumowych, bo tak się na, nazywamy nawzajem.
Okej. Mhm.
Yy, I że następny trip zrobię, zabiorę następnych następnym razem, ponieważ to organizacyjnie, nie chciałam, żeby mi gdzieś tam poginęli w metrze i tak dalej.
Wiadomo, duża odpowiedzialność. Mhm.
Oczywiście. Yy, I wówczas się okazało, że one stwierdziły, że to nie, to nie może być koniec. One chcą jeszcze jechać do Aten, one chcą jeszcze jechać tam, jeszcze tam, a może tutaj się jeszcze gdzieś...
Na początku ja w ogóle nie miałam planu w tym,
Ta Aurelia w ogóle w tym nie uczestniczyła.
E, Aurelia, córka, może
miałam inną pracę.
Tak, córka, tak, oczywiście.
możemy zdradzić, prawda? No właśnie.
Ja nie miałam uczestniczyć, miałam swoją robotę w ogóle, byłam zajęta czymś innym.
Na drugi, na drugi wyjazd ją zabrałam, żeby zrobiła nam sesję taką paryską. Dziewczyny zabrały sukienki biało-czerwone, kapelusze, pióra i tak dalej, perły.
Na zasadzie przydasia.
Tak jest, tak jest.
No foto, fotografuję, więc
Okej.
Tak, dokładnie.
takiego lepszego przyda się.
Lepszego przydasia, takiego zawodowego
<laughs>
Tak.
przydasia.
No powiedzmy.
Mhm.
E, no i postanowiłam kolejną wycieczkę zorganizować do Aten, ale no, rozsądek przemówił i stwierdziłam, że nie mogę sobie tak organizować turystyki nielegalnie, ponieważ jeżeli Państwo nie wiedzą, to za organizację turystyki bez posiadania stosownych uprawnień grozi trzy lata więzienia.
Aha.
Tak, trzeba mieć wpis do rejestru organizatorów turystyki wydany przez marszałka województwa danego, szereg gwarancji finansowych, ubezpieczeniowych i dopiero wtedy można legalnie działać.
Mhm.
Tak.
No więc tak, zajęłyśmy dokładnie tak.
Czyli z-, zajęłaś się tą stroną biurokratyczną. Mhm.
Yy, wszystko trwało.
Do, do, dopóki organizuje się to dla znajomych, znajomych, znajomych i nie bierze się za to y, środków, no to okej, nie?
Tak. Pieniędzy. To można, ale stwierdziłyśmy, że na taką skalę nie będzie nam się chciało pewnie już zbyt długo tego robić przy użyciu swoich środków, jeszcze nawet dokładać, tak?
Ale potem
Tylko postanowiłyśmy, że być może spróbujemy, żeby się jednak to się właśnie, może to się zamieni w biznes.
A może to jest pomysł na biznes?
I bardzo szybko tak się stało.
Czyli zajęłaś się, zajęłaś się, y, już kwestią formalną, y, zadbałaś o kwestię formalną, a jak Aurelia pojawiła się w Kulturystkach?
Tak, tak, tak. No najpierw właśnie jako fotograf
najpierw jako fotograf, a potem jako właściciel firmy.
i potem tak, bo okazało się, że ten pomysł powstał w urodziny Aurelii.
Okej. <laughs> Aha.
Tak. I w mojej urodziny została założona no spółka i, i tak.
No dobrze, czyli oprócz, y, stosownych certyfikatów, czy wasze wykształcenie jest w jakikolwiek sposób skłaniające do tego, żeby podróżować, żeby organizować podróże, czy zupełnie, y, poszłyście w zupełnie innym kierunku?
Zupełnie. Ja pracowałam w wielu branżach, w bankowości do tej pory zresztą, ponieważ cały czas jeszcze prowadzę placówkę franczyzową, ale Wszelkie możliwe branże, łącznie z mediami.
Mhm. Okej. Aurelia?
Tak, ja głównie fotografowałam, zajmowałam się menadżerowaniem szkoły językowej, ale głównie ta fotografia jakby była ze mną
Mhm. Mhm.
Bo nie zdążyłaś więcej zrobić.
przez większość życia. No bo nie zdążyłam więcej zrobić.
<laughs> Ja miałam więcej czasu.
Tak.
Jasne. No dobrze, i co?
E.
I pomyślałyście sobie, że dobrze działamy w tandemie, uzupełniamy się wzajemnie i czy teraz, powiedzcie, jeździcie na wszystkie te imprezy, które organizujecie, wyjazdy?
To tak.
To chyba niemożliwe, prawda?
Już nie, ponieważ okazało się w pewnym momencie, że to ta y, lawina chętnych na wyjazdy zaczęła nas przytłaczać, przerastać. Może przytłaczać jest złym słowem, bo tu nie chciałabym, żeby to ja to tak...
Ale się nie rozedrzecie przecież.
Ale się nie sklonujemy, a
No właśnie.
Nie byłyśmy w stanie też, loty wymagają sporo
bardzo byśmy chciały.
Mhm.
energii, podróże wymagają sporo energii, przebywanie z ludźmi
Tak.
Tak, tak,
wymaga sporo energii. Jeśli chcemy im dać dobrą energię, to musimy ją najpierw,
tak,
Mieć
musimy naładować najpierw
tak.
same.
Brakowało potem czasu na organizację, bo tu już trzeba było się przepakowywać,
baterię, nie?
Mhm.
jechać. Tu bilety na następny wyjazd i postanowiłyśmy, że zaprosimy do współpracy osoby, które chcą w takim charakterze też pracować. I w tym momencie jest, jest nas czwórka, tak? Czwórka pilotów, jeszcze jest Kornelia, która też social mediami się zajmuje.
Tak. Mamy, mamy sporo ludzi takich, których nie widać gdzieś tam na stronie, a, a to,
Fajny team, który
Tak, tak,
jest, to są takie
pracuje.
bardzo fajny team też.
dobre duszki i nas
Mhm.
Piotrek, Iza.
wspierają w tym działaniu.
Ale to cudowne, bo się okazuje, że udało Wam się zacząć delegować pracę, zanim pojawił się pierwszy kryzys.
Tak.
Bo to zwykle jest tak, że e, tego typu m, przedsiębiorcze osoby dowiadują się, że dzień ma dalej tylko dwadzieścia cztery <laughs> godziny i nie da się tej doby wydłużyć. U Was to się na szczęście udało tego kryzysu uniknąć i już umiecie stworzyć team i same we wszystko się nie angażować.
Mhm.
Jakie są takie naj, najlepsze cechy tego biznesu? Co daje Wam największą korzyść, taką psychiczną, emocjonalną, no i finansową też, wiadomo.
Mhm. Poznawanie tych osób, wszystkich, które z nami podróżują.
Tak, chyba.
Nie miałyśmy pojęcia, dopóki siedzisz w jakiejś swojej bańce, skupiasz się na wykonywaniu tych zadań, które w ramach prowadzonej
Mhm.
Zostały Ci przydzielone.
działalności, to są tam powiedzmy cały czas te same, rotacja tych samych osób, one po, przychodzą z mniejszą, większą częstotliwością, a tu co chwilę poznajemy kogoś nowego.
I ta świadomość, że ktoś przełamał się i poleciał pierwszy raz.
Też.
Były osoby, które pierwszy raz leciały samolotem z nami w ogóle.
Tak, to jest dla nas największa wtedy satysfakcja.
Mhm.
E, tak.
Albo kobiety, które początkowo, może wyjaśnię, że my, y, ideą było organizowanie wyjazdów tylko dla kobiet, ale ponieważ zaczęło to się rozrastać, za, zapotrzebowanie również panie zgłaszały, że czasami by chciały zabrać syna, męża, więc rozwinęłyśmy tę działalność, ale na początku już nie wyłączamy yy, i największą satysfakcją zawsze dla nas jest, yy, gdy leci z nami kobieta, która nigdy wcześniej by się na to nie odważyła.
Mhm. Czyli nie jesteście, nie wyłączacie mężczyzn? Mhm.
Dzwoni czasami po kilka razy, upewnia się i my dopiero ją tak przekonujemy, że warto, ale tak, ale wiedzą panie, no bo ja tam, no ja tak nic ciekawego zawodowo nie robię, tak trochę będę się krępować, bo tam same takie ładne, eleganckie panie z nami jeżdżą.
I prowadzicie trochę za rękę.
Bo jak pani wróci z naszego wyjazdu, to również będzie pani taka elegancka.
Tak, i bardzo często to były, tak, to były kobiety, kobiety z różnymi historiami, cięższymi.
I wracają takie, kwitną, wspaniałe. Tak, też.
Mhm.
E, tak.
Bo każdy ma swoją historię.
Oczywiście.
Więc to jest też fajne, kiedy ci ludzie się otwierają na tych wyjazdach. Oczywiście nie robimy wielkiego koła psychoterapeutycznego, ale e, czasami nie
Czasami nie trzeba, prawda?
Nie trzeba, samo.
trzeba.
Wystarczy wsiąść razem do samolotu i wysiąść w jakimś zupełnie innym,
Tak.
Tak, tak,
egzotycznym, nowym, ciekawym miejscu.
I ludzie te wtedy dzięki temu, że jest słońce chyba w, w większości tych miejsc, gdzie latamy,
tak.
Zaczynają się może trochę bardziej uśmiechać.
zaczynają się uśmiechać i zaczynają być bardziej otwarci.
Rozumiem, że zachowujecie ten butikowy charakter waszego biznesu i to
Jak najbardziej.
Tak.
jest atut, prawda?
Tego nie, nie będziemy zmieniać.
Małe grupy. No dobrze, to co? Musimy polecić coolturystki. Łatwo do Was dotrzeć, pewnie w mediach społecznościowych.
Kulturystki dookoła świata.
Kulturystki kropka p l, zapraszamy.
Coolturystki kropka p l, czyli Dorota i Aurelia Kulesza. Dziękuję Wam bardzo. To jest Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.